Wszystkie śmieci z Łowicza trafiają tutaj na nasze składowisko, tak? Tak, wjeżdżają samochody, muszą przejechać przez wagę, tak? Są ważone, następnie trafiają, potem przejdziemy tam dalej, to tam trafiają na sortownię, tak? No i potem muszą wracać, tak samo wjeżdżają z powrotem na wagę i wyjeżdżając muszą przejechać przez ten brodzik dezynfekujący, co tu się znajduje, tak?
A w jakim celu są te samochody ważone?
No w takim, żeby wiedzieć, ile mieszkańcy Łowicza wyprodukowali odpadów, tak? W ciągu miesiąca, a potem roku, tak?
Do czego służą te boksy?
Te boksy służą do składowania tutaj odpadów posegregowanych wstępnie już przez mieszkańców Łowicza, tak? Każdy mieszkaniec może sobie za darmo oczywiście przywieźć posegregowany plastik, szkło, tak? Tam dalej są odpady wielkogabarytowe, czyli jakieś meble, łóżka i następnie tam jest ten przykryty to jest papier, tak?
Czyli ja mogę sobie tutaj sam przywieźć te wszystkie swoje
Z miasta, tak, tutaj jest z Łowicza, tak, oczywiście to jest w ramach tutaj gospodarki odpadami, który teraz został Łowicz prowadzony, tak, zgodnie z tą ustawą z 1 lipca.
od 1 lipca.
Zresztą już wcześniej mieszkańcy Łowicza mogli to robić i którzy to dobrze robili, no to już wiedzą, jak to się mówi, bo są oczywiście te odpady sprawdzane, tak? I jak są dobrze w miarę posegregowane, to tutaj zostają wrzucane tutaj do
I często mieszkańcy te odpady tutaj przywożą?
Tak, często, często. Już to mówię, 3 lata to trwa. Teraz jak to się mówi, bardziej lepiej segregują, tak, te odpady. I no i to mi się zdaje, że to ma sens, tak, no.
Czym jest ta instalacja tutaj za nami?
Tak, ta instalacja to jest instalacja odgazowująca, która ma na celu wyprowadzenie wszystkich gazów niebezpiecznych, które powstają na terenie składowiska, czyli kwatery składowania, tak? I tu się odbywa spalanie tych niebezpiecznych gazów, czyli tam metanu i dwutlenku węgla, tak?
A w jaki sposób te gazy tutaj trafiają?
Jest 11 studni odgazowujących, z wszystkich studni idzie z jednym wspólnym, tak jak się mówi, kanałem, tak? I przychodzi do tej, to jest, no, do tego palnika i potem jak się nagromadzi ten gaz, zostaje spalany.
I dużo tego gazu tutaj jest?
Znaczy, no <laughs> i objętościowo to nie wiadomo, tak? Ale no, pali się na początku, jak została uruchomiona ta cała, ten proces instalacja odgazowująca, no paliło się 2 tygodnie, tak?
Instalacja.
A potem się sama automatycznie wyłącza i zaraz po tygodniu, jak próbowaliśmy włączyć, znowuż tego gazu było, ale już były troszeczkę mniej, tak? Czyli ten gaz się tutaj na pewno jest, tak?
Czyli takie też było niezbędne, żeby tutaj zainstalować.
Tak, tak, tak. Do końca tego roku, z tego co ja wiem, wszystkie składowiska muszą posiadać taką instalację. To jest instalacja odgazowująca, ale jeszcze tak samo jest instalacja do odbierania odcieków, tak? Które znajduje się tutaj w tych różnych w tych studniach, tak? I też jest włączane co jakiś czas i z wszystkich studni, które są tak też samo na kwaterze składowiska, odcieki trafiają do zbiorników odkażających.
A powiedzmy jeszcze, jaką powierzchnię ma ta kwatera?
Kwatera Ma powierzchnię około 6 hektarów, tak? Z tego już jest, no, jak tu widać, w połowie prawie no, wyczerpana. Jeszcze zostało nam trochę miejsca i w związku z otwartą sortownią, która tutaj mamy tam po lewej stronie, mamy nadzieję, że to wysypisko może tam służyć dłużej.
I ile tak mniej więcej śmieci trafia na tą kwaterę dziennie?
Dziennie mamy około, ja mówię teraz tak, sortownia pracuje około miesiąca czasu. To nie jest jakaś tam, nie mogę tak powiedzieć adekwatnie, ile to wszystkiego takiego będzie. Kiedyś trafiało około 25 ton średnio, tak? W ciągu roku tyle przyjmowaliśmy odpadów, około 10 tysięcy ton na rok. Po miesięcznym tutaj pracy na naszej sortowni te odpady zmniejszyły się około 200 ton na miesiąc. Jak przyjmowaliśmy 700 ton na przykład, tak? No to przyjmujemy na przykład 500 ton, a 200 ton już nie trafia na ten. To jest, mówię, po pierwszym miesiącu pracy sortowni.
Czyli duża oszczędność.
Później, no na pewno tak. Po pierwsze, że miejsce, no i ten, a po drugie to i też i opłaty są tak samo inne za składowanie, prawda?
Co to za maszyna jest za nami?
To jest cała sortownia, tak? Mianowicie tam znajduje się kosz zasypowy. Śmieci trafiają w ogóle na pryzmę tam z przodu. Kosz zasypowy, zasypuje maszyna tutaj tym urządzeniem traktorkiem. Śmieci trafiają na taśmę, idą do bębna, tak? Do bębna sitowego. Ten bęben składa się z dwóch frakcji. Z frakcji mineralnej tak zwanej, tak? Gdzie odpady trafiają potem na przysypkę skarp, składowiska i na frakcję tak zwaną bio. Tak? Te odpady trafiają na kompostownię. Tak?
No rozumiem.
Następnie są transportowane tak samo taśmociągiem do budki sortowniczej i tam są wybierane cztery frakcje. Tak? A to w zależności teraz są akurat wybierane plastik twardy, PET, szkło i folia. A to potem w zależności od czego jest więcej, to zmieniamy, prawda?
A co do tego kontenera trafia, a co do tego?
To już jak mówiłem, tak? Tu trafia mineralny taki piasek, tak zwany piasek, tak? Że te odpady możemy odzyskiwać, czyli składować na pryzmie składowiska na koronie, tak? Składowiska. A te odpady już nie trafiają na składowisko, tylko one wyjeżdżają na kompostownię.
A jakie jest zadanie pracowników od segregowania śmieci? Co oni segregują?
No tak jak mówię, segregują plastik twardy, tak? Czyli różne miski, tak? Jakieś tam, nie wiem, twarde rzeczy, no na przykład jakieś tam rowerki, miski, tak, inne rzeczy. A następny pracownik segreguje PET, czyli zmieszane butelki po napojach. Jest następny kolega, który segreguje same szkło, tak, stłuczkę szklaną i folię. I to następnie trafia do kontenerów, które są tutaj koło nas rozmieszczane i potem one trafiają do odbiorców, którzy mamy z nimi podpisane umowy już.
To rozumiem. A samo czym się charakteryzuje ten teren tutaj?
No teren ma około 2000 metrów, jest utwardzony, tak jak widać, ma szczelną bentomatę, żeby nic nie przeciekało do środowiska, tak.
No jak mówię, to zaczęliśmy miesiąc temu, hala jak widać jest postawiona, jeszcze planujemy różne inwestycje, ale to zobaczymy, jak to będzie później, tak?
Czasem.
Czasem.
W jakim stopniu łowickie składowisko jest już zapełnione? Jak pan myśli, ile ono jeszcze tutaj może funkcjonować?
Znaczy nie, no tak, pozwolenie mamy do 2017 roku, tak, z tego co mamy pozwolenie na składowanie i z instrukcji z pozwolenia zintegrowanego. No mam nadzieję, że do tego 2017 roku na pewno nam starczy, tak? Jeszcze plus to, że mniej śmieci będzie trafiało na kwaterę składowiska, tak?
A dzięki tej sortowni, która tutaj segreguje już od miesiąca, jak to jest duża oszczędność?
Sortowni, bo... Tak. Znaczy oszczędność. W pierwszym miesiącu nie trafiły od razu bezpośrednio na składowisko, tak? Około 200 ton śmieci, tak? To jest pierwszy miesiąc, zobaczymy, jak to będzie w następnych miesiącach. Mam nadzieję, że tego będzie więcej jeszcze.
A co po tym 2017 roku?
A no to już nie wiem, to nie mogę tego odpowiedzieć, bo niestety to są już władze wyższe, tak? No, Urząd Marszałkowski to będzie decydował. Wiadomo, że są teraz różne rzeczy, które teraz no, są zawirowania takie, że nie wiadomo, jak to będzie, tak?
Jaką flotą urządzeń, samochodów dysponuje zakład oczyszczania miasta?
Znaczy urządzeń na składowisku, tak? Podstawą tutaj na składowisku na razie był, no i teraz tak samo jest, kompaktor typu Hanomag, on waży 26-28 ton. Mamy dwa na stanie, tak? Koparka ładowarka, co właśnie wyjechała, ona jest taka uniwersalna do jakichś robót tutaj, co są związane. I jeszcze tamto, co widzieliśmy na sortowni, ten ciągniczek, który załadowuje, tak?
A jaka jest zadanie tego urządzenia?
Tak, te urządzenie, ten kompaktor, on potem rozplantowuje na pryzmie tam na składowisku już śmieci i ubija swoimi tymi kolcami takimi, które są, tak? Ubija śmieci i zmniejsza ich objętość.
Czy coś się jeszcze zmieni odnośnie, teraz od 1 lipca odnośnie kontenerów takich dedykowanych do segregacji?
Znaczy tak, no z tego co ja wiem, to już są postawione na papier, znaczy będzie więcej, teraz niestety okres oczekiwania jest bardzo duży na takie kontenery, no i cena tak samo od razu poszła w górę. To jest jedna sprawa, nie ma problemu, my akurat nie mamy problemu z pojemnikami dla osób indywidualnych, tak, bo wcześniej nie wiedzieliśmy, że wygramy przetarg, ale potem jakoś mieliśmy szczęście, że zakupiliśmy pojemniki od producenta aż z Serbii, przechodziło tam koło Warszawy, także pojemniki jeszcze mamy na stanie i jakby coś, to w każdej chwili możemy postawić.
A w jakim czasie na osiedlach się pojawią?
Znaczy, no to tak, no, z tego co jest w rozporządzeniu Rady Miasta tutaj Łowicza, to każdy właściciel posesji i każdy wspólnoty powinny we własnym zakresie wyposażyć się, tak, w takie pojemniki. No my tutaj mamy około 100 pojemników już na osiedlach, te co były, no i to co mogliśmy, to powstawialiśmy, tak, no resztę, no to jak to się mówi, też przetarg nie jest tylko na pół roku. No nie wyda się od cholery pieniążków, żeby później to zabierać, na przykład jak się przegra, tak, no to mówię, na razie jest postawione to, co jest, no, gdzie mamy takie pomysły, że będą kontenery duże postawiane, tak, na osiedlach typu KP7 i one będą przeznaczone tylko do wrzucenia odpadów, znaczy odpadów, tych odpadów plastikowych, tak.
No rozumiem.
I to może w jakiś sposób ułatwi segregację, bo wiadomo, że najwięcej jest tych odpadów plastikowych w osiedlach, tak?
No tak.
I mamy takie wrażenie, że będą postawione na osiedlach spółdzielni mieszkaniowej i ZGM-u takie kontenery, a te pojemniki, które stoją w tych miejscach, trafią gdzie indziej, gdzie jest po prostu większe zapotrzebowanie. No wiadomo, że teraz ludzie zaczęli segregować te odpady, co 2 dni praktycznie jeździmy i zabieramy po łowiczu plastiki, tak, jak i szkło i makulaturę. No. Jakby tak jakieś tam były przepełnione, no to prosimy o jakąś interwencję podnieśmy w ciągu razu.
A jak pan ocenia to, jak łowiczanie przeszli na ten nowy tryb?
No tak, no zwiększyła się ilość, jak mówię, tych pojemników, które odbieramy od spółdzielni mieszkaniowej na przykład, tak? Jak w okresie letnim było zabierane 2 razy na tydzień, tak? No to zwiększyło się co 2 dni, także co 2 dni te odpady są segregowane w tych pojemnikach, no i to nie jest, jak to się mówi, zła segregacja, bo ludzie naprawdę już wcześniej wiedzieli mniej więcej o co chodzi, a teraz tym bardziej uświadomieni przez władze nasze i przez samych siebie, to jest dobrze, tak?
Czyli jest dobrze.
Nie jest, jak to się mówi, bardzo dobrze, nie jest źle, ale jest dobrze.
Dziękuję bardzo.